Dzisiaj, kochani, temat cholernie niepokojący i jak się okazało niestety cholernie życiowy. Byliśmy tam wszyscy, wszyscy nosimy tę traumę. Epidemia, pandemia, śmiercionośny wirus. Temat idealny na bezsenną środę. Mam dzisiaj dla Was 6 książek, którym mimo wszystko nie będziecie mogli się oprzeć. Hej, hej, moi drodzy! Bezsenna środa, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści mrocznych, tajemniczych i niesamowitych. Jest to cykl cotygodniowy, środowy, poświęcony mojemu ukochanemu gatunkowi. Cykl, który prowadzę na Wielkim Buku od 12 lat. Temat na dziś: pandemia. Jednak przede wszystkim w tym najbardziej podkręconym wydaniu, czyli wszyscy giną, zostaje garstka ocalałych i oni próbują przetrwać za wszelką cenę. Do stworzenia tego zestawienia zainspirowała mnie książka Debit C.J. Tudor. Jest to horrorowa, postapokaliptyczna nowość od wydawnictwa Czarna Owca, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik i we współpracy z którym opowiem dzisiaj właśnie o tej książce. Ale dzisiaj nie tylko Debit, ale 6 opowieści, których głównym tematem jest właśnie epidemia, pandemia, horrory postapokaliptyczne, ale nie tylko. Książki, którym mimo wszystko wciąż trudno się oprzeć i ciężko je też wyrzucić z głowy. I zaczynamy od dzisiejszej gwiazdy, czyli od debiutu C.J. Tudor od wydawnictwa Czarna Owca, autorka, którą znamy z thrillerów kryminalnych przede wszystkim, tym razem w horrorze postapokaliptycznym. Punktem wyjścia tej opowieści jest pandemia, pandemia śmiercionośnego wirusa. Różne warianty choroby sprawiły, że nie ma innej opcji jak izolacja zakażonych. Na zawsze. No jak wiadomo, jednak nic nie jest takie proste, a za samym wirusem kryją się tajemnice. Obserwujemy tutaj trzy grupy ludzi z trzech perspektyw. Mamy studentkę prestiżowej akademii, córkę legendarnego wirusologa, która utknęła w śnieżnej zamieci po wypadku ewakuowanego autokaru. Mamy naukowca Cartera, który trafił do odizolowanej od świata placówki badawczej, ale nic tam nie jest takie, jak powinno być. Wreszcie mamy Meg, która utknęła w wagoniku kolejki linowej z grupą nieznajomych. Wszyscy mają swoje sekrety, wszyscy pragną ich chronić za wszelką cenę. I to właśnie to napięcie, nagromadzenie tajemnic i koszmarnych sekretów jest podstawą fabularną dla debiutu C.J. Tudor. Nasi bohaterowie nie mogą nikomu ufać. Oni muszą przetrwać w ekstremalnych warunkach i stawić czoła wszystkim tym sytuacjom, w których postawiła ich autorka. Mamy tutaj przetrwanie właśnie w ekstremalnych warunkach, skrajnych warunkach. Mamy stres, Mamy panikę, mamy strach, mamy obawy o własne życie. Mamy walkę o zaufanie, o mierzenie się ze zdradą. Wszystko to z ludźmi, którzy gotowi są na wszystko, bo tak jak powiedziałam, mamy skrajny moment historii. Wszystko to bez względu na konsekwencje. Ta powieść to jest też próba odpowiedzi na wszystkie te pytania dotyczące i moralności człowieka, i kondycji ludzkiej jako takiej. Czy w obliczu śmiercionośnej epidemii jesteśmy gotowi na poświęcenie? Wreszcie jest to, słuchajcie, historia bohaterów, których los jest połączony w nieoczekiwany, bardzo mroczny sposób. C.J. Tudor stworzyła tutaj dramat postapokaliptyczny, tak straszny, <laughs> bo jednocześnie tak realistyczny. A na koniec, słuchajcie, ciekawostka. Ta powieść została napisana w 2019 roku, jeszcze przed pandemią. Tudor musiała więc poczuć jakiś taki zeitgeist, musiała gdzieś poczuć w powietrzu to, co nadchodzi. I strach tutaj przede wszystkim, słuchajcie, bierze się z naszych wspomnień i z tego, że jest to tak cholernie życiowe. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o Bastionie Stephena Kinga i od tej powieści właśnie zaczął się boom na literaturę postapokaliptyczną. To jest, słuchajcie, w pełnym wymiarze około 1400 stron. 1400 stron opowieści, której głównym bohaterem nie jest tak naprawdę jedna osoba, ale grupy ludzi, które próbują przetrwać. Są to obywatele Stanów Zjednoczonych, którzy przez tygodnie pewnego lata 1980 roku próbują jakoś na nowo stworzyć społeczeństwo i odnaleźć się w postapokaliptycznym, postpandemicznym świecie. A zaczyna się od laboratorium i od czegoś, co można nazwać zwykłym wypadkiem. Ten śmiercionośny wypadek doprowadza do tego, że 99% ludzkości umiera. Przeżywa 1%. No i ten 1% próbuje jakoś się pozbierać, ale nie jest to takie proste, dlatego że w takim momencie trzeba dokonać tych najważniejszych wyborów i postawić się po jednej ze stron. Mamy dobro i mamy zło. I tak, to jest historia podziału, to jest historia wyboru, jakiego dokonuje człowiek. I to jest historia walki dobra ze złem, no tej, która się toczy od zarania dziejów. Moim zdaniem absolutnie genialna, postacie wykreowane przez Kinga są tutaj perfekcyjne. 1400 stron, nie czyta się tego szybko, ale się tak można wciągnąć, słuchajcie. Genialne. Strażak Joe Hilla. Jeśli śledzicie Wielkiego Buka, to dobrze sobie zdajecie sprawę z tego, że ja tej książki nie polubiłam za pierwszym razem, ale z biegiem lat, po tym wszystkim, co po niej nadeszło, doceniłam. Doceniłam przede wszystkim koncept. To jest hołd złożony Bastionowi, czyli powieści ojca Joe Hilla, jakim jest Stephen King.
I literaturze postapokaliptycznej w ogóle. Pomysł na wirusa, przyznam, że jest tutaj epicki. Mamy chorobę skóry zwaną smoczą łuską. I uwaga, ta choroba, smocza łuska, najpierw objawia się zjawiskowymi wykwitami na skórze, a potem prowadzi do spontanicznego samozapłonu. No właśnie, i kończy się owym widowiskowym samozapłonem, ludzie po prostu zamieniają się w popiół. I jest też enklawa, czyli takie miejsce, taka kolonia, która jest specjalnym miejscem, w którym można się ukryć. I są też żywe legendy, które ożywają właśnie w momencie końca świata. I tak, jest to bardzo ciekawy koncept. Wykonanie moim zdaniem jest średnie, ale dla mnie idealnie Strażak sprawdzi się dla wszystkich, którzy chcą w ogóle spróbować z literaturą postapokaliptyczną, dlatego że on nie wchodzi aż tak głęboko, jednocześnie wykorzystuje takie koncepty, które są w jakiś sposób znajome i moim zdaniem czyta się bardzo przyjemnie, pomimo tego, że jakby, no ja nie, no mówię, nie doceniłam za pierwszym razem, teraz doceniam, kto chce zacząć przygodę z literaturą post-apo, a na przykład jest dopiero nastoletnim czytelnikiem Strażak Joe Hilla. Andromeda znaczy śmierć Michaela Crichtona. Słuchajcie, Michael Crichton jest nieodżałowanym autorem. Ja tak bardzo żałuję, że już go nie ma, bo nie ma już pośród twórców takich wizjonerów, jakim był Crichton właśnie. I uwaga, tutaj mamy koncept wirusa, który spadł razem z tajnym satelitą z kosmosu. Satelita była wysłana po to, żeby pobierać próbki, no i pobrała niefortunną próbkę. Satelita spadła, tajemniczy organizm na owej satelicie wybił całe miasteczko. Tutaj nie ma jeszcze pandemii, rząd jakoś opanował koncept wyginięcia całego jednego miasteczka i stworzone zostaje tajne laboratorium, a w nim zostają zamknięci naukowcy, którzy mają się przyglądać właśnie temu organizmowi, wirusowi. Ten wirus mutuje, on się zmienia, przekształca, a nasi naukowcy muszą mierzyć się jeszcze ze wszystkimi wyzwaniami, jakie napotkają w swoim podziemnym laboratorium. No i czyta się, słuchajcie, z zapartym tchem, dlatego że pozostaje to pytanie, czy oni przetrwają, czy wirus wydostanie się na zewnątrz i jakie są konsekwencje właśnie penetracji kosmosu. Jeśli natraficie na Michaela Crichtona w antykwariatach albo w bibliotece, czytajcie, czytajcie, czytajcie. Jestem legendą Richarda Mathewsona. To jest kolejny geniusz i opowieść o światowym konflikcie, który przyniósł ludzkości koniec. Co prawda nikt nie był tutaj zwycięzcą, ale jedno pozostaje pewne. Ataki i wykorzystanie swoistych rodzajów broni doprowadziło do tego, że coś się zmieniło na naszej planecie. Zaraz po owej wojnie nastąpiły bardzo skrajne zmiany klimatu. Natomiast te zmiany klimatu wywołały rażące upały, wywołały druzgoczące deszcze i burze i wraz z owymi zmianami przyszedł Wirus. Śmiertelna choroba, wirus zwany vampiris, który zamienił ludzi w wampiry. Nie, on ich nie zabił, nie wybił, zamienił w wampiry właśnie. Tylko garstka ludzi na świecie owym wirusem nie jest zakażona, przede wszystkim nasz główny bohater, którego obserwujemy. No właśnie, Neville jest naukowcem. On jest tym, którego wirus nie dotknął, nie zamienił w wampira, ale stracił ukochaną, stracił bliskich i stracił swój świat, za którym tęskni. Jako że jest naukowcem, to próbuje znaleźć odtrutkę nowego wirusa, eksperymentuje, a jego eksperymenty z czasem stają się coraz bardziej skrajne. I tutaj pojawia się pytanie, kto tak naprawdę jest w tej powieści potworem? Słuchajcie, pewnie kojarzycie w ogóle film z Willem Smithem, Jestem legendą pod tym samym tytułem, który był bardzo ciekawie przedstawiony, który jakby korzysta z całego konceptu, jednak jest to koncept niepełny. Polecam bardzo przeczytać książkę Richarda Mathewsona. Coś wspaniałego. I wreszcie Wojna Z Maxa Brooksa, czyli wirus zombie, którego zostawiłam na koniec. I uwaga, Brooks zrobił tutaj coś genialnego, dlatego że ta książka jest fikcyjną relacją, reportażową relacją, zbiorem wywiadów z ludźmi, którzy walczą z wirusem zombie. To są ocalali z całego świata, którzy podejmują się walki, którzy próbują przetrwać. Opisują też różne etapy wojny i epidemii właśnie żywych trupów. I mamy tutaj elementy od pierwszego zakażenia w Chinach i pojawienia się wirusa, przez państwa, kolejne państwa, które ignorowały zagrożenie, przez wybuch paniki, masowe zarażenia, masowe zgony i wreszcie próbę odbicia <laughs> naszego świata z rąk zombie. I w tej książce, słuchajcie, obserwujemy ludzi z bliska, ich reakcje na zagrożenie, ich próby przetrwania, ich wspomnienia. One są niby fikcyjne, ale jednocześnie przez to, że mamy taką formę reportażową, one są bardzo realistyczne. I słuchajcie, to jest rewelacyjna książka i być może również kojarzycie film z Bradem Pittem w roli głównej. No, film moim zdaniem, no może zadziałał na wyobraźnię samą formą zombie, jaki wybrał, ale książka, no tego się nie da porównać moim zdaniem. Można przeczytać książkę i obejrzeć film, żeby sobie uzupełnić jakoś widowiskowo, ale książka, książka i jeszcze raz książka. No nie jest to łatwy temat, jak ktoś przeżył pandemię właśnie i kiedy pamiętamy i przypominamy sobie właśnie tamte doświadczenia, tamte emocje, tamten strach, tamtą niepewność, ten lockdown, jaki przeżyliśmy, z pewnością nie jest to łatwe, ale te książki tym bardziej stają się nam bliższe, bo możemy sobie łatwiej wyobrazić właśnie tamten strach, tamten stres i tamtą obawę. Oczywiście one są jak najbardziej skrajne, bo mówimy tutaj o tych skrajnych postapokaliptycznych scenariuszach, jednak mimo wszystko wciągną Was, Debit Was również może zaskoczyć, bo to jest inna C.J. Tudor niż znamy do tej pory. Dla jednych jest zawodem, a dla innych, na przykład dla mnie, dużym pozytywnym zaskoczeniem. Ja bardzo lubię tematy postapokaliptyczne i tutaj ten temat jest bardzo ciekawie poprowadzony, a jednocześnie w taki sposób bardzo przystępny. Więc również jeśli chcielibyście zacząć, a lubicie C.J. Tudor, lubicie jej książki kryminalne, to tutaj znajdziecie coś dla siebie, bo znajdziecie i tajemnice, i pandemię, a jednocześnie i spisek, i konspirację. Dużo tutaj jest dobrego. I tę książkę za chwilę będziecie mogli wygrać w naszym bezsennym konkursie z wydawnictwem Czarna Owca. Debit C.J. Tudor <laughs> od wydawnictwa Czarna Owca do wygrania w naszym konkursie. A pytanie konkursowe prościzna. Co dobrego, strasznego, mrocznego ostatnio czytaliście, albo oglądaliście, albo w co graliście? Podrzucajcie swoje polecajki w komentarzach pod filmem. Możecie polecać albo książki, albo filmy, albo seriale, albo gry do wyboru, do koloru, sami widzicie. Odpowiadajcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Tak jak powiedziałam, temat trudny, ale temat fascynujący, wciąż fascynujący nawet po tych wszystkich tragediach i po tych traumach, jakie przeżyliśmy my w ostatnich latach. Temat pandemii, epidemii, temat postapokaliptyczny, w ogóle temat postapokaliptyczny jest i postapokalipsy jest bardzo, moim zdaniem, fascynujący, bo tam obserwujemy to, jak zmienia się moralność człowieka, właśnie kondycję ludzką. To dobrze pokazuje książka C.J. Tudor, ale także i Bastion, i Strażak, bo wszystkie tematy właśnie związane z postapokalipsą tak naprawdę nie polegają na tym, że skupiamy się na samym wydarzeniu tragicznym, które spotkało Ziemię, ludzkość, ale skupiamy się na ludzkości jako takiej, na zmianach, jakie w nim zachodzą. I to jest moim zdaniem najbardziej fascynujące, kiedy właśnie mówimy o postapokalipsie, ta obserwacja człowieka. Ja też bardzo lubię spoglądać właśnie też na tę drugą stronę, czyli na naukowców, na badaczy, na tych, którzy są w jakiś sposób zamieszani w to, co się wydarzyło. I tutaj bardzo dobrym tematem jest właśnie Michael Crichton. Tutaj świetnie jest również w debicie pokazany ten jakby początek właśnie i ludzi, którzy wiedzą więcej i którzy są świadomi tego, co się dzieje wokół. I ja bardzo, bardzo sobie cenię właśnie takie tematy i takie podejście do tematu postapokaliptycznego. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że znajdziecie tutaj inspirację i podrzucicie również swoje tytuły. Nie ma tutaj książki Robina Cooka, dlatego że ja nie czytałam. Nie czytałam tej książki cały czas. Nie ma też Deana Koontza, tej książki, która była tak głośna, a która niejako przewidziała wydarzenia sprzed kilku lat, więc tych tytułów nie ma, bo ich nie przeczytałam, ale jeżeli będziecie je polecać, to też wpisujcie w komentarzach pod filmem, żebyście sobie nawzajem mogli polecać i żebym ja również znajdowała Wasze polecajki. Koniecznie zaglądajcie również na bloga Wielkiego Buka, link do wpisu znajdziecie w opisie pod filmem i zapraszam Was też na media społecznościowe, bo tam też się sporo dzieje, Instagram, Facebook, jeśli jeszcze mnie nie śledzicie, zaglądajcie, szukajcie Wielki Buk, ja tam jestem i czekam na Was. Do zobaczenia! Pa, pa!